Witam, z tej strony Mazda trzysta osiemdziesiąt. Dzisiaj pokażę wam śmierć w Robloxie na pięć sposobów. Pierwszy sposób to jest klikamy tą ikonkę Roblox. Klikamy tą ikonkę Roblox. I teraz klikamy to coś. Jest reset charakter. I teraz klikamy to. No i zginęliśmy. Drugi sposób na y, śmierć w Robloxie to jest taki.
Mom!
Kolejny, czwarty sposób to to jest ten, a nie trzeci sposób to o, to właśnie. Czwarty sposób na śmierć to jest wejście do tego pomieszczenia bez kostiumu, kliknięcie tego. E, teraz sobie czekamy. Właśnie tracimy tlen. Rozmazuje nam się ekran. Nie wiem, co się tu kompletnie dzieje. O, wywaliło mnie, o, w otchłań kosmiczną. Coś, co tu się dzieje? Co? E, to, no, to, to był czwarty sposób. Piąty sposób na śmierć, czyli ostatni, to jest... Piąty sposób, czyli ostatni, to jest e, trafienie w nawiedzonym metrze, gdzie się wszyscy nawalają. Nie wiem, co tu się dzieje. E, co ten człowiek robi? Nie wiem, jesteśmy w metrze, nie wiem, co tu się dzieje. E, co tu jest? Właśnie to jest piąty sposób, czyli przejechanie przez pociąg. Więc to było tyle na odcinek. Widzimy się w następnym. Lajkujcie, dawajcie suba, wbijajcie na Discorda, na grupę Roblox. Do widzenia. Cześć.